Cześć, cześć. Witam Was w kolejnym odcinku mojego tutoriala z Godot Engine, w którym tworzę sobie małą grę Asteroids, a obecnie zajmuję się troszeczkę porządkowaniem jej kodu, troszeczkę jej refaktorowaniem. W tym odcinku chciałbym porozmawiać troszeczkę o resourcach, o takim ciekawym, trochę dziwnym, trochę może nieintuicyjnym typie obiektów, które występują w Godocie, a bez których zrobienie jakiejkolwiek dużej gry moim zdaniem mija się z celem, a dokładnie myślę, że bez tego byłby bardzo trudne, łamane na nawet niemożliwe. Także zapraszam. Ok. Czym są resursy? Czym są zasoby w Godocie? Są to po prostu obiekty, tak jak tutaj mamy obiekt asteroid, który dziedziczy po nodzie. Możemy nawet dodać mu class name. Name. To jest akurat, aha, to jest nasz asteroid spawner, ok. Asteroid controller. Nasz asteroid controller dziedziczy po typie node, a nasz resource, nasz zasób będzie dziedziczył po typie resource. Same resursy są to takie kontenery, worki na dowolne dane, które chcemy przekazywać. I co jest bardzo ważne, resursy co do zasady są współdzielone. Zresztą będę zaraz to dokładniej tłumaczył, ale do czego będę. Zacznijmy od tego, do czego chciałbym wykorzystać tutaj resursy. Chciałbym dołożyć mały kawałek logiki, który sprawi, że po rozbiciu asteroidy kontroler nie stworzy <clears throat> kolejnej asteroidy takiej samej, tylko asteroidę, która będzie mniejsza, czyli asteroidy będziemy rozbijać na kolejne mniejsze kawałeczki. <clears throat> Wstępnie niech to będzie z dużej średnia, ze średniej małej, dopiero zniszczenie małej spowoduje wygenerowanie kolejnej dużej asteroidy. Ok, zacznijmy od stworzenia sobie nowego folderu. Niech to będzie type. I stworzymy sobie nowy skrypt. Będzie to asteroid type. OK. To jest nam niepotrzebne. Name asteroid type. OK. Extends Resource. I to jest nasz pusty resource. I resource ma kilka ciekawych cech, <clears throat> między innymi jest przystosowany do tego, żeby go zmieniać i nawet ma wbudowany pewien sygnał. Sygnał, gdzie signals? Changed, który oczywiście musimy go sobie sami wyemitować. To nie jest tak, że ten sygnał sam się gdzieś nam pojawi, ale resource, który jest współdzielony między wiele różnych obiektów, resource, który jest współdzielony między wiele różnych obiektów, może sygnalizować, że ktoś inny go zmienił. Dzięki temu można na przykład, no, można dzielić się i reagować na te zmiany. Ok. Skoro nasz typ asteroidy <clears throat> ma definiować nam jej rozmiar, potrzebujemy czegoś, co określi nam ten rozmiar, więc będzie to skala. Export var scale vector 2. I domyślnie niech to będzie vector 2 1. Tak, domyślnie skala to 1, czyli obiekt jest pełnowymiarowy. Ok. Jak teraz mógłbym tego użyć? Mianowicie stworzymy sobie w typie nowy resource, tak? Asteroid type. Musimy nadać mu nazwę i jak już widać, zapisuje się on pod zupełnie z innym rozszerzeniem, już nie jako typ GD, ponieważ tylko jako typ TRes. I to będzie asteroid large. Ok. Stworzymy sobie kolejny resource asterotype i będzie to asteroid medium. I na koniec nowy resource asteroid type i będzie to asteroid small. Ok. Co jest ważne? To, co tu się teraz stało, jest równoważne z stworzeniem nowego obiektu. Te wszystkie pliki przy załadowaniu ich, zaraz zresztą pokażę, tylko muszę pozmieniać te wartości, czyli large to jest 1, large jest 1, 1, medium niech będzie 0, 7, 0, 7 i small niech będzie 0, 4, 4 i 0,4. OK.
Dobra. Co jest ważne, to to, że te wszystkie pliki jeśli załadujemy je do naszej asteroidy, czyli wejdziemy sobie do Entity, Asteroid GD, export, niech będzie export var asteroid type. Oczywiście dorzucimy sobie to wyżej. OK. To teraz możemy sobie wyciągnąć, czyli w ready, scale, asteroid type, scale. OK. I dzięki temu możemy sobie przeciągnąć tutaj asteroid type. Jeśli klikniemy Quick Load, pojawiają się nam tylko wyfiltrowane obiekty danego typu, więc domyślnie jest to asteroid large. I jeśli odpalimy, wszystko powinno nam ładnie wyglądać. Super. Jeśli przestawimy się, jeśli załadujemy tutaj malutką asteroidę, to będziemy mieli, o, coś nie do końca. Czyżbym, chwilkę. Asteroid small. Ok, chwila, coś nie do końca mi działa. Zaraz zobaczymy. Może po prostu potrzebuję zmniejszyć scale, apply scale. Może w ten sposób. A teraz zobaczymy, czy to coś zmieni. Ciekawe. Ok, czyżbym... A, ok, coś... Ok, nie zmieniłem nie ten obiekt. Czyli tutaj 0707. Ok. A small powinna mieć... Huh. A small powinna mieć 0,4 i 0,4. 0,4. Ok. Gdzieś... Aha, trzeba dwa razy kliknąć, ok. Dlatego zepsułem, ok. No dobra.
Czyli problem był dlatego, ponieważ kliknąłem tylko raz w edytorze i nie przełączyłem tak naprawdę obiektu, który edytuję. Dwuklik zmienia wszystko tak, jak powinno być. O, asteroid small jest malutka, cała się pięknie zeskalowała, lata jak szalona. Ok. Wrócę teraz na chwilę do kwestii tego współdzielenia tych plików. Ważne jest to, że jeśli nagle, że te pliki istnieje, to istnieje tylko jeden plik large teraz w systemie, więc jeśli jeden plik small, więc jeśli nagle współdzielę asteroid type między różne typy asteroid, nie wiem, stworzę sobie na przykład asteroid red, która będzie dziedziczyć po tej scenie i będzie miała inną ikonkę, będzie to sprite 2D z czerwoną asteroidą albo w jakiś inny sposób zmienioną, to i przeciągnę asteroid small jako typ i tu coś będę chciał pozmieniać, na przykład niech to będzie krzywa asteroida 0,6 na 0,4, tak? A, nie w ten sposób, przepraszam, tutaj. Czyli jesteśmy sobie w naszej asteroidzie i jeśli będę coś zmienię w tym zasobie, na przykład tutaj dam 0,6, to zmieni się też to tutaj, tak? Ponieważ ta asteroida już ma podłączony asteroid small jako zasób, tak? Jako resource, więc ja efektywnie edytuję ten plik. Ma to dość duże znaczenie, bo jeśli nagle nawet w kodzie zacznę coś zmieniać i przykładowo w proces zacznę sobie zmieniać asteroid type scale plus równa się i dodamy coś malutkiego, żeby 0,05, a tutaj niech będzie 0,05 i 0,05, ok.
Tak, żebyśmy zobaczyli, co się dzieje, to nagle wszystkie asteroidy nam rosną, tak? Dlaczego wszystkie asteroidy nam rosną? No bo każda ma podlinkowany tą samą skalę, ten sam typ. No, więc jeśli współdzielimy zasób, to zmodyfikowanie go w jednym miejscu zmodyfikuje go w każdym innym miejscu. Warto o tym pamiętać, bo niestety, ale potrafi to być źródłem problemów. Co nie znaczy, że nie jest to super rzecz. Przede wszystkim możemy sobie tutaj dorzucać dowolne. Po pierwsze, możemy sobie bardzo wygodnie modyfikować wartości tego zasobu z poziomu edytora. Potem za pomocą drag and dropa wpinać je tam, gdzie nam się podoba. Także jest to bardzo potężne narzędzie do właśnie takiego data driven, do takiego przekazywania danych między obiektami. Resource oczywiście możemy tworzyć z poziomu z kodu, jeśli chcemy. Możemy zrobić po prostu var x to jest as, przepraszam, var at to jest asteroid type new. I dzięki temu możemy sobie stworzyć nowy obiekt skali scale equals vector 2 i możemy się bawić, jak chcemy. Jest to oczywiście wtedy nowy zasób, no, którego modyfikowanie no, zmieni tylko zachowanie tych obiektów, które dostaną ten AT jako referencja. Ok. Więc skoro mamy już podefiniowane trzy rodzaje naszych asteroid, dajmy naszemu kontrolerowi informację o nim. Więc ok, export var asteroids large asteroid type. Ok. Powinno być jeszcze medium i small. I oczywiście musimy to w naszym kontrolerze sobie odpowiednio skonfigurować, czyli large, medium i small. Super. To już mamy. Velocity, spawn asteroid. No tu możemy sobie przekazać informację o typie, czyli type Asteroid type equals, ale domyślnie będzie to asteroid large. Tak, żeby nie psuć obecnego API. Jeśli nie przekażemy żadnej informacji, to tworzymy sobie dużą asteroidę. W tym setupie asteroid type to jest nasz type. No i jeszcze fajnie, fajnie byłoby wiedzieć troszeczkę, jaka asteroida została zniszczona, żeby stworzyć jej mniejszą kopię. I w tym celu musimy trochę zmodyfikować asteroidę i asteroid destroyed przekazuje asteroid, przekazuje siebie. Możemy oczywiście tu zrobić po prostu samo destroyed, zaraz to poprawimy. O, akurat destroyed emit, tutaj również API się zmieniło, self. Tak, przekażemy siebie samego do wszystkich, którzy mogliby nas usłyszeć. Asteroid controller tu teraz będzie miał zaraz jakieś problemy, ale to nie jest jakiś duży kłopot. OK. I on destroyed zostaje asteroid on asteroid destroyed asteroid. OK. I co my z tym możemy zrobić? Tu mamy nasz counter, a tutaj mamy to zrobione w formie timera. OK. To nie jest nam w tym momencie potrzebne, bo gdy zniszczymy, to zrobimy sobie tak. Czyli to jest nam niepotrzebne. Możemy w ogóle usunąć ten timer w tym momencie. Odpiąć ten sygnał. Ten timer nam jest niepotrzebny w tym momencie. Delete node. OK. To wtedy for i in range asteroids max minus asteroids count. W pętelce tworzymy sobie asteroidę. OK.
Też w sumie tu po zniszczeniu. Nie, wydaje mi się, że to nawet nie ma potrzeby się bawić w ten sposób. Zobaczymy. Mam nadzieję, że to nie popsuje nic. Ok. I teraz z naszej asteroidy switch. Nie wiem, jak działają switchy w GDScriptie. Switch mode. Czy są jakieś tutaj odnośnie samego GDScriptu helper? No nic, nie będziemy się na razie bawić, nie będziemy tego szukać. Var new type. Type. OK. Niech będzie asteroid large. Niech będzie, że w ten sposób sobie to ogarniemy. OK. If asteroid type. Tu możemy stosować właśnie podwójne równaśki, bo tak jak mówię, skoro resources są współdzielone, to każdy resource jakby wskazuje na tę samą referencję, czyli w pamięci będziemy mieli tylko jeden obiekt typu large, jeden typu medium i jeden typu small. Więc jeśli type to asteroid large, to wtedy, zresztą w sumie new type, nawet nie musimy tu przypisywać. Jeśli large, to wtedy new type equals medium. Ok. Else, elif. Zresztą to mi jest też niepotrzebne. Elif asteroid type medium to new type to jest small. Teraz zobaczymy, czy to działa. I tu przekażemy oczywiście new type. Zresztą w sumie tak. I teraz wystarczy. Dobra, rzeczywiście zrobimy to w ten sposób. Co mu się tu nie podoba? Aha, podwójna równaśka.
Ok, jeśli large to medium, jeśli medium to small, a w każdym innym przypadku to zobaczymy, czy to działa, jak bardzo nam się posypie. O! Zaraz zobaczymy, czy nam nie zacznie brakować asteroid, ale widzę, że póki co czy pojawi nam się nowa duża asteroida? To jest ważne, ale pojawia się chyba z tego, co widzę. Tak. No okej, działa. Jest to tyle też fajne rozwiązanie już na tym etapie, że gdybyśmy nagle uznali, że chcemy dorzucić jakiś score dla gracza, co możliwe zrobię w kolejnych etapach tego tutoriala, to dokładamy sobie export var points int i niech to będzie jakieś tam nasze 0. Tak? Z automatu możemy sobie teraz podefiniować kolejne wartości tego resource'a w inspektorze, dodać sobie wartość punktową dla large, medium i dla small i wszystko jako paczka trafia nam potem po zniszczeniu asteroidy do tutaj. Asteroid przekazuje informację o punktach. Te punkty możemy dodać do jakiegoś globalnego score'u, który też będzie resursem współdzielonym i tak dalej, i tak dalej. Także jest to bardzo, bardzo takie, no, potężne rozwiązanie. Myślę, że na tym skupię się w następnym odcinku, czyli dodanie sobie score'a jakiegoś do tego, żeby można było zliczać ilość punktów, które uzyska gracz. Resursy to naprawdę bardzo potężne, potężne narzędzie, bardzo fajne. Trochę, tak jak mówię, nieintuicyjne to tworzenie nowych instancji z GD, czyli to create new resource właśnie z poziomu jakby tworzenie nowego resource'a z GDScriptu, który już nie jest GDScriptem, tylko jest to obiekt TRes. No, dla mnie na początku było dość mocno takie zaskakujące, ale im więcej korzystam, tym bardziej mam ochotę z tego korzystać. Jest to naprawdę fajna rzecz. Naprawdę dzięki temu można bardzo uprościć życie sobie, ewentualnemu designerowi, z którym się współpracuje. Na przykład, to jeszcze tak słowem jako taki bonus kończący, stworzyliśmy sobie na przykład Move Component, tak, czy Accelerate Component.
On ma tutaj pozapisywane wartości na stałe i tak naprawdę gdybyśmy chcieli stworzyć sobie jakąś, o, może nawet lepiej, niech to będzie move component, ponieważ on zakłada stałą, może działać nawet dla obiektów o stałej prędkości. Zamiast zapisywać tutaj na sztywno velocity jako wartość tego komponentu, nasz move component, tak, nasz move component może korzystać z velocity resource'u, dzięki czemu łatwo możemy tworzyć sobie grupę szybkich obiektów, tak, korzystających z jakiegoś resursu velocity fast i velocity slow. Na przykład każda asteroida może domyślnie mieć velocity slow, żeby zawsze można ją było dosięgnąć pociskiem, a velocity może mieć z automatu velocity fast, żeby zawsze był szybszy. Więc jest to naprawdę potężne rozwiązanie. Tu akurat z niego nie skorzystałem, ale jest to rzecz naprawdę moim zdaniem warta świeczki. Dobra, w następnym odcinku spróbujemy zająć się rzeczywiście jakimś scorem i może jakimś podstawowym UI, który cokolwiek wyświetla na ekranie. A tymczasem dziękuję Wam bardzo i do usłyszenia w następnym odcinku. Cześć.